Jesteśmy w Muzeum Historii Żydów Polskich POLIN, gdzie będę Państwa oprowadzał po wystawie Wilhelma Sasnala Taki pejzaż. Spacer po tej wystawie jest zorganizowany w ramach upamiętnienia Zagłady Romów Auschwitz-Birkenau. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, drugiego sierpnia, zlikwidowano tak zwany obóz cygański w Auschwitz-Birkenau. Datę drugiego sierpnia przyjmuje się jako dzień obchodów pamięci o zagładzie Romów. Po oprowadzaniu po wystawie Wilhelma Sasnala zabiorę Państwa na warszawski Grochów, gdzie pokażę mural mojego autorstwa, który ma upamiętniać zagładę Romów. Każdy obraz na tej wystawie ma ukryte znaczenie. Pod metaforą pejzażu Wilhelm Sasnal odkrywa zawiłe i trudne wątki polskiej historii. W niektórych jej częściach, aspektach zazębia się ona z historią Romów, którzy stanowili i stanowią część tego pejzażu. Obraz Bocian. Nie ma nic bardziej swojskiego niż pejzaż przedstawiający bociana na łące. Sasnal podejmuje tutaj ciekawą grę z widzem, kwestionując to, co, to, co polskie. Zapewne dla mieszkańców krajów, gdzie ten ptak zimuje, od Czadu, Sudanu po R P A, jest równie bliski co nam, Polakom. Jest to bardzo istotna i ważna refleksja nad tym, czy istnieje tak naprawdę obiekt, motyw, symbol, pozbawiony wpływów i perspektyw innych kultur. Jeśli zgłębimy się w symbole narodowe, odkryjemy, że one nie mają w sobie jednostronnej narracji, że nie są pozbawione wpływów innych kultur i nie stanowią monolitu. Sasnal w tym obrazie odwołuje się do swoich wspomnień z dzieciństwa związanych z ilustracją do bajki Tuwima Murzynek Bambo, opublikowanej po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku na łamach e, Wiadomości Literackich. Obraz ten zwraca uwagę na istotne zmiany społeczne w podejściu do innego, egzotycznego. Jeszcze kilkadziesiąt lat temu określenie murzyn było powszechnie używanym słowem. Dziś już jest niedopuszczalne. Analogiczna sytuacja tyczy się Romów. W latach siedemdziesiątych na pierwszym kongresie Cyganów pojawiła się potrzeba redefinicji i używania własnego etnonimu Romowie. Określenie Romowie przeszło do potocznej mowy w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku.
Sasnal w tym obrazie łączy dwa państwa, Polskę i Izrael. Ten bardzo syntetyczny obraz niesie ze sobą olbrzymi ładunek znaczeniowy. Podkreśla nierozerwalność polsko-izraelskiej historii. Dla mnie ten obraz budzi skojarzenia z utopijną wizją stworzenia państwa romskiego. Państwo romskie miałoby się nazywać Romanistan. Pierwsza tego typu koncepcja pojawiła się w latach pięćdziesiątych i wyszła z inicjatywy ugrupowań romskich działaczy. Tak naprawdę znakomita większość Romów, jeśli nie wszyscy, jako swoją ojczyznę traktują kraj, w którym żyją od wieków. Państwa, w których przyszło im żyć, stanowią nierozerwalną część ich tożsamości, kultury, języka i folkloru. Figura górala i cygana dla mnie ma wiele wspólnych, wspólnych mianowników. Obarczona jest podobnymi stereotypami. Ukochaniem natury, wolności, swoistą odrębnością obyczajów, tradycji i stylu życia. Często przedstawia się zarówno górali, jak i Romów bardziej w formie jakiegoś wyobrażenia odwołującego się do etosów. Często ten wizerunek jest mocno zromantyzowany. Na uromantycznienie górali miał ogromny wpływ Witkiewicz, który na podstawie architektury szwajcarskiej stworzył styl zakopiański, który na stałe wpisał się w pejzaż Podhala. Podobne mechanizmy tyczyły się Romów. Były one obecne w literaturze, sztuce. Tworzone przez nieromów często były przyswajane przez nich i wtłaczane jako swoje. Jesteśmy przy obrazie Cyganie. Wilhelm Sasnal namalował go na podstawie obrazu Gierymskiego Obóz cygański. Bardzo trudno znaleźć przykład obrazu dzieła sztuki, które nie byłoby powierzchowną interpretacją życia Romów. Sztuka nałożyła na nich masę klisz, które na stałe zapisały się w świadomości odbiorców. Tak naprawdę każdy obraz, zwłaszcza ten z okresu dziewiętnastego wieku, albo egzotyzuje Romów, albo ich uromantycznia. Pozwolę sobie zacytować fragment książki Andrzeja Mirgi i Lecha Mroza Cyganie, odmienność, nietolerancja. Historia Cyganów jest historią odbitą świadomości niecyganów, w której sami Cyganie rzadko mówią własnym głosem. Jest pisana przez nieromów w kronikach miejskich, aktach sądowych, ustawach czy edyktach, relacjach podróżników. Dlatego też Cyganie są bardziej przedmiotem, kategorią niż podmiotem tej historii. Mieć to trzeba na uwadze, poznając historię Cyganów.
Kultura Romów jest wciąż mało znana. Stereotypowe obrazy barwnego folkloru, przepychu czy skrajnej biedy są najbardziej kojarzone z Romami. Często bezrefleksyjnie wykorzystuje się te klisze, by opowiadać o tej społeczności. Należy sobie uświadomić, że Romowie stanowią bezpaństwowy, rozproszony, zróżnicowany pod względem obyczajów i języka i religii naród liczący od dziewięciu do dwunastu milionów osób na całym świecie. Również w Polsce Romowie dzielą się na grupy i nie stanowią monolitycznej całości. Nie sposób więc mówić, odwołując się do barwnego folkloru czy obyczajowości, o wspólnym obrazie wszystkich Romów. Obraz romantycznych obozowisk funkcjonujących w sztuce zawsze tworzony jest z pozycji obserwatora. Malowane sceny taborowe przedstawiane są z zewnątrz, a widok z daleka jest zawsze piękny. Na romantyczny obraz Romów w sztuce polskiej mieli ogromny wpływ dziewiętnastowieczni twórcy, tacy jak Gierymski, Siemiradzki czy Kozakiewicz. Grupa Bergitka Roma, z której się wywodzę, czyli górskich Cyganów, e, zamieszkałych na mm, południu Polski, na Podhalu, e, już w piętnastym wieku osiadła na tych terenach. Kiedy myślę o Romach z opowiadań moich dziadków, nie ma tam e, roztańczonych e, Romek w kolorowych sukniach przy ognisku. Nie ma też e, ludzi wyjętych spod prawa. Większość Romów e, na terenie Podhala podejmowała bardzo ciężkie prace, e, których nie chcieli się podejmować miejscowi. W opowiadaniach, wspomnieniach moich dziadków e, daleko do wizji determinowanych e, przez tych, którzy przyjmowali e, miano cyganerii. E, Etos wolności wydaje mi się też nie, nieprawdziwy. Romowie często byli, często byli zniewoleni strachem. Obraz namalowany jako reakcja na plakaty zapowiadające wydanie książki Grossa Strach. Nokturnowy pejzaż, nad którym unosi się napis Strach, podwojony i odwrócony w odbiciu wody, może kojarzyć się z napisem wieńczącym bramę Auschwitz-Birkenau. Również przy tym obrazie chciałbym nawiązać do wspomnień, e, wspomnień moich dziadków. Przy researchu do pracy doktorskiej przeprowadziłem wiele wywiadów, e, rozmów z dziadkami, e, którzy odwoływali się do mm, wspomnień z czasu drugiej wojny światowej, ale też do życia tuż po niej. I w każdej z tej historii tą czytelną e, emocją, uczuciem było, był, było uczucie strachu.
Nie chodzi tutaj o strach, który, który paraliżuje. Bardziej chodzi o strach, który, który towarzyszy, który staje się czymś naturalnym. Chodzi o strach, który przestaje się dostrzegać. Tak samo jak przestaje się dostrzegać to, że jest się dyskryminowanym, jeśli dyskryminacja trwa tak długo, że nie pamięta się życia bez niej. Kiedy oburzałem się na historię moich dziadków, w których przewijały się często objawy dyskryminacji, podsumowywali moje oburzenie słowami, które mówiły o tym, że tak wyglądało ich życie, to, to była ich codzienność. Znajdujemy się na warszawskim Grochowie pod muralem zatytułowanym Zalikierdo Drom, przerwana podróż. Mural upamiętnia zagładę Romów podczas drugiej wojny światowej. Gdy projektowałem ten mural, zależało mi na tym, żeby uniknąć bezpośrednich odwołań do symboliki holokaustowej. Bardziej zależało mi na tym, żeby oddać pewien nastrój, który mógł towarzyszyć Romom, gdy ukrywali się w lasach. Bardzo intrygującym i ciekawym wątkiem dla mnie przy tworzeniu tej pracy było to, że z jednej strony las był schronieniem dla, dla Romów, ale też często miejscem, w którym ginęli. Świadomość różnorodności i zawiło- zawiłości polskiej historii wzbogaca jej pejzaż. Lekceważenie lub ignorowanie niektórych jej wątków powoduje, że wiele tracimy. Wydaje mi się, że sztuka jest takim medium, które skutecznie temu zapobiega.